Dzień Patrona w Białej Podlaskiej to doskonała okazja do przywołania zdarzeń i ludzi, którzy tworzyli tą historię, a której to my dzisiaj jesteśmy jej spadkobiercami. Myślę, że dzisiejsza uroczystość, tak ważna uroczystość, będzie również tą, którą społeczność Białej Podlaskiej zapamięta i która odbije się w naszych umysłach na wiele, wiele lat, a mianowicie odsłonięcie muralu inspirowanego twórczością profesora Ludwika Maciąga, człowieka związanego z Białą Podlaską, z naszym regionem, malarza, pejzażystę, batalistę, no i jednego z najpiękniej ludzi, najpiękniej malujących konie, co zresztą widzimy. Cieszę się bardzo, że ten mural powstał na ścianie drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Emilii Plater w Białej Podlaskiej. Cieszę się ja i społeczność naszej szkoły, że to właśnie tutaj możemy oglądać to wspaniałe dzieło. Powstał on z inicjatywy władz miasta, prezydenta miasta, pana Michała Litwiniuka, przy wsparciu wielu organizacji, jak również przy ogromnym wsparciu tutaj obecnego profesora, pana Stanisława Baja, człowieka, który uczył się, a później pracował i był asystentem pana profesora Ludwika Maciąga. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję również tym, którzy tworzyli bezpośrednio to dzieło, można powiedzieć, a mianowicie byli to studenci, absolwenci Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie pod kierownictwem profesora Sylwestra Piędziejewskiego. Pan profesor nie mógł dzisiaj przybyć na naszą dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten mural będzie dla nas, dla Bialczan i dla tych wszystkich, którzy do Białej Podlaskiej przyjadą, tym miejscem, w którym będą mogli wspomnieć profesora Ludwika Maciąga, człowieka zasłużonego dla kultury polskiej, ale i nie tylko, kawalerzysty, który walczył również w obronie naszej ojczyzny.